Numer, siema wolny tekst, siema wolny hip-hop, hip-hop wolne, bardzo wolne, jak najwolniej, tak. Szybki hip-hop, szybki, bardzo szybki, tak to. Przekazy, jak są miksy, utwory i kawałki, dobry rap. Bity o życiu kochanym naszym, zawsze tak będę rapował. Nawijał stale, nawijam zwrotę, nowy numer, siema to jest. Nawikę, zwrotkę, teksty i wers. Siema Mariusz i rapuję i zwrota ta. Nawijam o życiu, co cenne, skarb życia, tak najwyższy skarb. Naszej kochanej rodzinie mamy Dorota, Henryku, Maryś, Grzegorz, czy będzie Marcie, mojej siostrze, dla Kazimu, Hancela, Krzysztofa, Ani, naszej rodzinie. Tak, o wujkach, o ciociach i o kuzynkach, tak, dla wszystkich ludzi. Macie nasz rap, macie nasz rap hip-hop, zawsze dobry rap o życiu Bogu, zawsze to naszym piszcie dekalogu rodzinie, Matce Boskiej zawsze będę rapował i nawijał, zawsze rapuję, nawijam hip-hop werset, werset rapuję, nawijam, tworzę, rapę muzyce, dobry beat i składam. Siema, to będziecie mieli pod wieczór, albo w nocy, albo już wieczorem. Rzucam nowym hip-hopem, rzucam hip-hopem utwory. Na YouTube są kawałki, utwory, dobry beat, jak jest plaża, jest sport, zajawka jest, tak, dyskorolka jest i jest tak tenis i jest tak to deska, masz to płynie, to jest prawe pióro, lewe pióro, masz, płyniesz ty, to jest statek i jest kajak, kajak wiesz, masz to patenty na kajak albo jest łódeczka, jest, to jest tak, to jest deska, to jest tak pióro, prawe pióro i lewe pióro, płyniesz. Tak to woda właśnie, uczy się to, zainteresowania to zawsze to tak, jestem stąd i będzie tak na zawsze wers, będzie, zawsze będzie wers naszego hip-hopu, wersety, wersetami, hip-hop wersów, rapu, tak wersom, wersy ciągle tworzę i je zawsze wciąż, serca pasji przekazane pasji, historii, historii, wersetem życia, dobry rap, siema na wokale się robi, rapę muzyka wszędzie dobrym dobiega, dobiega ktoś do mety, tak sportowiec dobiega, wygrał to jest medal brązowy albo złoty, tak z pasji biegasz, tak realizuje się, sport realizowany, zawsze całe życie sport i ta, sport i pasja i rap, hip-hop, sport i zawsze tak ćwiczenia sport, przeżyjemy nasze życie, kochane jest zawsze sportem, tak życie sportowe życie. Biegi tak przełajowe, biegi wszystko. Na tym traku się ma rapowany, jest tak traku, traku, hip-hop, traku, rap i zwroty. Siema na bitach, siema nowy numer elo. Na tych bitach zawsze dobry rap i kawałek. Na bitach siema dobry numer jest ten. Na bitach siema właśnie przekazuje jak jest. Formuła 1, Formuła 1, Formuła 1, tak jedzie, biegi przemienia.
Czy wyścigi? Są wyścigi, był film Szybcy i Wściekli 8, taki film o zawodach, to były zawody, to były wyścigi samochodowe. Nie jestem wściekły, nie jestem, sobie pasji robię rap, nie nigdy. Tego nigdy nie narzekam, przekazuję wszystkim wam hip-hop rap, przekazuję nowy utwór, jest tak wers, siema tak jak filmy miłosne oglądacie, siema to jest leksyka, hip-hop muzyka, muzyka, leksyki, tak rapu, hip-hopu, książkę tak pisz, czytasz o pasji, o muzyce, tak wydane książki, wydanie książki disco polo, książki disco polo rap, muzykę, hip-hop i wokale, dobry rap i ten kawałek, dobry bity, RAP muzyki stale, siema Mariusz nawija stopa, Welber tak, 120 parę, to jest przyspieszenia, albo więcej 100 przyspieszeń, albo więcej 100 pro rap, wytwórnia albo swoja, studio wydać, popatrz, jest młodzieniec i nawija, młodzieniec Mariusz zawsze bury, buraczek czerwony maniek zawsze tak, wszystko wersety robi się ciągle, stale na tych rymach, stale będzie tak rapowane. Elo Mariusz nawija, siema, dajesz ten rap, dajesz oczywiście ludziom, daję ten wers, ludzie, słuchaczom właśnie macie dobry, szósty kawałek albo piąty następny, siema dobry wers, rapuje stale, to jest pięciolinia, klucz, wiolonczela, wiolonczelowy klucz, wiolonczelowy klucz, wiolonczela i patrz, ma zapisane nuty, nuty pisze, tak jak track, siema rap, siema hip-hop i track i tak jest ta wiolonczeli, to masz system do nut nagrane, nuty i wersety, system to klucz, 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 to tak jak Hemgru rapowało, właśnie tak jest klucz, klucz życia, wers, wers, wers i ta klucz to jest nuty zapisane, patrz, to wiesz, grasz na instrumencie, są te nuty, struny i zagrało, struny, potem podkład, możesz zarapować za hip-hopowy dobry numer i wers, struna, gitara, wers, dobry rap i ten tekst. Ema, Ema, siema, polski hip-hop zawsze w formie, polski rap, polski hip-hop w formie, zawsze nagrywka, wszystkie. Na tych bitach siema, dobry rap i numer, siema, tak jak biblioteka, książkę to nie wypisujesz, wypożyczasz książkę. Możesz kupić dla siebie, możesz mieć w domowych warunkach książki albo właśnie książki, kochasz książki, czytać, słuchać płyty, muzyki disco, polo, popatrz, podkład, poszedł, następny się zaczyna, wolny. Tak wolne, tak skille, wolny, najszybszy rap, hip-hop, książkę albo płytę hip-hopowo, słuchasz sobie. Na kwadracie domu, na słuchawku ulicy, tak, disco polo, jest rap, hip-hop, opera, trio, konowy, jest muzyki wszędzie, wszystkim. Nawinę wam, nawinę nawinę rap, hip-hop, nawinę, nawijamy, wszyscy rapujemy, hip-hopujemy. Od podziemia na scenie hip-hopowej, płytkę właśnie tak możecie posłuchać na pewno moje kawałki. Na słuchawkach, na głośniku.
GBL właśnie miejcie nasze zwroty, miejcie rap zwrotem, miejcie ten hip-hop. Od serca zawsze kocham go i przesyłam rap, hip-hop i przesyłam utwór, siema na traku, siema przesyłamy więcej, więcej rapu, hip-hopu miasta robię wszystkim nam, dla ludzi i dla wszystkich Bogu, tak piszę w dekalogu naszej rodzinie, właśnie mamie, tacie, właśnie Marysi, tak, Grzegorzowi, ciebie, Marcie, mojej siostrze, tak dla Wykazimy Wita, Krzysztofa, dla naszej rodziny, właśnie tak będzie, tak są, tak jest całe życie. Utwory i utworem tak, zawsze rapu, hip-hopu, zawsze utwory, dobry rap, złote numery, siema dobry rap, na tych bitach zawsze stale, na bitach stale, siema lipiec stale, tak lipiec to 17 lipca i track, na bitach siema dobry numer i wokale, na tym rapie siema rymowane, rymowane, hip-hopowane, zawsze rapowane jest. To jest tak jak jest reakcja łańcuchowa, to chemia, popatrz, chemia to wersy, chemia to utwory, utwory hip-hop tak jak chłopak, do dziewczyny miłość, tak, pierwsze to chemia, tak łączenie to, jak są soda jest, tak łączenie chemiczne to połączysz i wyjdzie. Z chemii czy biologii to jest taki proces. Potas czy wapń, wapń dobre, zdrowy wapń, aby wypić witaminy są zdrowe plus, witaminy tak, na twój organizm właśnie witamina C albo witamina B, wszystkie C, witamina E, wszystkie witaminy tak, zdrowe tak, to są wapń, witaminy soki, soki, pomarańcze i owoce, tak to ona albo banan, banan zjeść, nie jem banana, zobacz, jem owoce, owoce, jem owoce, tak to owoc, pomarańcze. Ona lubi pomarańcze, na pewno ty też lubisz, wiesz, wszyscy lubicie. Tak są smaczne pomarańcze, pomarańczowy kolor, tak pomarańczy i owoce nasze, polskie zdrowe przemyśle naszym, zawsze polski. Tak będzie zawsze o owocach, nowy wers, nowy wers, owocach, owoce, rapuje ten wers, ogrodnik tak jest, osadzone są. Tak to rosną drzewka, drzewka są zielone drzewka, to owocowe drzewka i liściaste są drzewa, liściaste i iglaste są tuje drzewa, tak piękny, tak posadzone sobie rosły, tak pięknego. Na podwórku są, rosną też drzewa, rosną i jest ogródek, jest buraczki, jest owoce, witaminy właśnie, tak jest dobre, zdrowe, witaminy mają, te karoten 100 albo więcej karotenu, właśnie to jest witaminy sok, bardzo dużo jest te soku i witamina, o tym właśnie są utwory, właśnie takie robię rap. Nawijam wszystko polskie, polskie zawsze produkcje, polski tak hip-hopu twór, nawinę ten zwrotem, nawinę, rapuję stale. Dobry rap kawałek zawsze od nielegali, Nielegal Studio daje wytwórni, więc rapuję dobre witaminy.
Tak zjeść owoce i truskawki, cebule, właśnie polskie nasze produkty. W sklepach tak, producenci tak wprowadzają, przywożą owoce do sklepów, pani sprzedawczyni sprzedaje, witamina to jest, witamina owoc jest, tak, do twojego zdrowego, tak, organizmu zdrowe, tak to jest. Witaminy dla każdego, wszystkie tu nuty, o życiu nuty, wers i flow, nuty flow, nuty wers, dobry rap, ta tak rapuje, hip-hopuje, więc rap, zwrotki tak naszym Bogu, tak piśnie dekalogu nasze, na rodzinie wszystkim wam, dobry beat, rapuje stale to jest, rapuje ten wers, rapuje na przekazu, tak miasta, tak jak jest koszykówka. Na bitach się ma dobry numer, to koszykówka, ta gra, to taktyka gracz, koszyka jest koszykówka. To ta gra, bierzesz piłkę i wrzucasz koszykową piłkę, do kosza wpada. Koszykarski to zapał, koszykarski to dryk, to sportowy dryk. I nawika o tym hip-hop, hip-hop właśnie tak, to tak jak on jest. Tak jest to dwa ognie czy ping-pong. Masz, to realizujemy się w sporcie, realizujemy się w muzyce. Dobry rap kawałek, dobry beat, nowy wers, słuchacie tego kawałka. Dobry rap, dobry rap, siema ten numer, siema ten kawałek, dobry beat i utwory. Siema Mariusz Zwrota, jest nawijana, siema dobry rap kawałek, siema dobre na zwrotki, traki, traki, zwrotki, tak żyć czasem, naszym konem czasu jest tak tyle sporo, jest 24 doby i 59 minut doby, zawsze nawinę ten rap, nawinę, rapowany jest hip-hop, tak, rapowany rap, zwroty, zwrotki, tak wers, wersety ciągle. Dobre wersy, tak zwroty, siema Mariusz rapuje, zwroty napędą, napisane, dobry rap numer, RAP muzyki, RAP hip-hopem stale. Tak, zwroty numer, dobry numer i wokale, dobry rap, zwroty naszego kanału Czarno-Białostocki, domowe warunki, hip-hop warunki, rapowane, rymowane, zawsze tak i nawijam to stale. Kocham dom, kocham tak jedyną naszą Czarno-Białostocką miłością Boga, zawsze nasze jedyne drogi. Tak właśnie o tym robię rap. Ogół nasz Maceboski, piśnięty dekalogu nasz na rodzinie właśnie tak. I on naszy Konstytucji 3 maja zawsze rapuje, hip-hopuje, rapuje, zwrotki tak dla mamy Dorota Henrykowi, Łukasnemu, Marysie i dla wujka Grzegorza, Trzeci Bożenie, Marcie, dla siostry Marty, dla was tak, dla wujka Ziemowita Ciechanca Krzysztofa, dla naszej rodziny. Rapowany jest wers, rapuje i wers nowy numer jest. Zawsze teksty, teksty dobre bity, teksty i rapowe, teksty hip-hopowe, dobre numery zawsze, dobre jak najlepsze mamy.
Tak będzie już potem, już po 19 jest 42. Dzień, doba, godzina i track. Dzień, doba, muzyka, rap, hip-hop, utwory. Zawsze z Bogiem do... Pisze nasz kandykologii, nasze życie kochane, zawsze serce. Werset o tym się tworzy, werset o naszym Bogu, werset. Pisz święty nasz kandykolog, gdzieś przykaz Boży, Matce Boskiej. O rodzinie tak, tworzę rap, tworzę zawsze rap, hip-hop tworzę, nawijam, tak. Beat, dobry numer, wers i traki. Elo wszystkim tak, piąty albo szósty kawałek to. Kawałek, szósty kawałek, zawsze tak, yo. Siemana tak, to gitara i tej tak strony bas. To jest tak, to tuba jest, to jest taka sprzęt do muzyki tuba i tak właśnie będzie leciało te rap, hip-hop, tuba leci hip-hop tak głosikiem JBL, właśnie tak włącz i głosiki dwa czerwone właśnie jak Motorola, gdzie Sandro idzie, 10 iPhone'a telefonu komórkowego. Dobry rap muzyce, dobry rap i numery. Siema dobry rap kawałek, siema zwrotki i refreny, zwrotki, refreny rymowane. Są zarapowane, za rapowymi, za hip-hopowymi to są doby, tak do grania muza, muza, hip-hop, rap, dobry beat, kim zawsze będzie wers i nowy numer, siema, pracuje nad nim, nad tym muzyką ciągle. Beat, dobry rap, dobry beat i wersy ciągle. Elo, wasze numer, dobry wers, zwrotka ciągle. Siema na bitach, siema nowy numer ciągle. Siema nowy numer rapowany, hip-hopowany, zawsze siema. O tym tak jak pięciolinia, kawałki pięć i więcej pięciolinia. Rapu, hip-hopu, playlista, zawsze życie kochane. Tym numer jest rapowany, dobry rap, dobry beat. Elo i wersety, siema wszystkim tak na Motorola, G9 na 2000, iPhone'a, telefonu komórkowego, właśnie zdjęcia. Super jest zbudowany 5 aparatów cyfrowych, szósta tak kamera cyfrowa, super budowany, jest teledyski hip-hop, zwrotki tak, działanie ekstra, najlepszy dział, tak gra i rap robi się to Motorola G9 na 2000, iPhone'a, telefon komórkowego właśnie, ta komórce i głos JBL super, jest kabel czarny ze srebrnym kolorem i czerwony kolor, tak kabla od USB, kabel B, właśnie tak super głos i telefon polski, tak sklepu T-Mobile Motorola G9, tak wszyscy to najlepszy telefon jest, najlepsze działanie, najlepszego. Muza tak popłynie, najlepszej muzyki płynie, zawsze płynie tak rap hip-hop, disco polo, jam opera. Dobre nuty ciągle na tych naszych zawsze kochanych rewirach, kochane rewiry do moja jedna rodzina osiedla, naszym wszystkim blokom, nasz wszystkim ludziom, co znam, bloku wszystkim wam rapuję, właśnie tak rapuję, dobry beat właśnie, siema wszystkim miasto i miasto zawsze, na miasto potrzebny ten rap, potrzebny będzie zaraz noc, więc ciągle mam ten track, mam ten rap, mam hip-hop i wersety o was wszystkich.
Bity i refreny, bity kawałek, bity tak, utwory. Dobry numer się nawija i rapuje. Na tych bitach dobry rap i stale. Na tych bitach elo, właśnie siema miasto wszystko. Dobry beat, dobry rap, kawałek, wers i ten styl. Na bitach siema dobry rap i ten utwór siema. Nawijam tak, nawijam znajomym i ta, co poznałem na imprezie dni Czarnej Białostockiej, popatrz, doznaliśmy się, wiem, że tańczę. Disco polowy, tak, tańczę disco polo, tańczę, robię rap, hip-hop, breakdance, utwory. Jest opera, tio, akordeon wszędzie, będzie o nie szerszego dobiegu muzyki dla was wszystkich, ona jest. Na bitach siema, posłuchajcie te refreny. Na bitach dobry wers siema, robi się to stale. 21 lat robię rap, hip-hop, 21 lat robić albo wszyscy, kto robi 18 lat, 21 lat, 25. Rap, hip-hop, sceny, hip-hop 18-latek, Mariusz zawsze tak mówi, stan, zawsze wygląd czuję się i jestem 18-latek, właśnie tak. Nowy wers rapowany jest dla was, rapuję, rapuję, hip-hopuję. Wers i beat, dobry numer i to czuję. Dobry rap, dobry wers i ten track, elo wszystkim dobry numer, elo właśnie to jest to. Na bitach stale, na bitach siema głos nasz wszystkich, głos rapu, hip-hopu pokoleniom. Taki głos rapuje, macie ode mnie ten wers właśnie tak głos kochany nasz Bóg serca zawsze przy nas wszystkich, tak pisze w dekalogu zawsze. O tym jest numer, zawsze o tym rapuję, nawijam, hip-hopuję. Naszego Boga zawsze słucham i od serca sumienia. Zawsze tak od głowy, od sumienia i od serca robię hip-hop, kawałek stale, stale dobry numer, rapowany zawsze jest. Dobry beat leci z miasta, tekst, dobry beat, dobry rap, DJ i ten track, tekst, tekst. Dobry numer i wokale, dobry rap, kawałek stale, dobry rap na traki. Dobry rap traków się ma mnóstwo, szerokie traki, szerokimi najszerszych, muza przekazu dane, dane przekaz rap, hip-hop i wokale, wokale wszystkie rap. Dobry beat i rymy, ciągle zawsze będę tak rapował rymy. Piany flow, beat i rymy, słuchajcie ludzie wszystkim, gdzie jesteście. Nie widzę nikogo z was, nie widzę z was, a popatrz na traku, będzie ten rap, będzie traku taż hip-hop, trakiem, hip-hopem, rapem zawsze. Dobry beat, dobry rap, siema na wokale zawsze, siema wszystkim beat, na tym traku ciągle, RAP muzyki, RAP, dobry hip-hop. Na bitach siema, dobry numer i wers, siema na traku. Elo muzyka, teksty, elo nasze miasto tak zapisane jak pamiętnik to rap, teksty zapisane zawsze, hip-hop utwory, dobry rap i zwrota ciągle. Elo nawijam, elo zawsze tak ciągle. Robię rap, robię rap, robię tak hip-hop, robię beat i rymy, siema dla wszystkich. Na bitach siema dobry numer i rap. Na tych bitach siema zawsze to tak. Na bitach siema, na tym traku. Na rap dobry beat i chłopaku.
Na rap bitami, siema dobry numer, siema stale to robię. Na bitach siema. Rap, dobry beat, elo właśnie poleci. Na bitach siema, posłuchaj. Rap muza ciągle, robię ją stale. Robię, rapuję. Hip-hop wszystkim, hip-hop i rap wszystkim jest, tak będzie. Dobry numer, dobry wers. Siema wszystkim, siema, to jest ten tekst, tekst. Rapuję zawsze wers, rapuję ten numer. Siema, dobry numer, wokale i bity, kawałek stale. Dobry rap zawsze będzie, siema Mariusz Rodke i teksty jest, tekst następny, rapowany właśnie, rapowany, hip-hopowany, wszystkim tak, o w życiu, dobry numer, dobry rap będzie, siema elo, wokal i teksty, na bitach siema dobry rap, na bitach siema dobry numer i ten wers, rapuję, znam słowo, przepraszam, wybaczam i znam to właśnie tak, ciebie nie ma dziewczyna w moim sercu, ciebie pokochać tam, nie ma ciebie, jeszcze pokażę się na pewno, znajdzie się dziewczyna kochana, znajdziemy na siebie, tak. To tak rapuje, będzie zawsze rapowany, hip-hopowany, on nasz kochany Bogu, tak, pisze dekalogu naszej kochanej rodzinie, właśnie tak, polskiej konstytucji 3 maja naszej rodzinie, właśnie tak, mamy rocznicę Henryka XVI Marysi, Wujkowi Grzegorzowi, będzie Marcin siostra na wszystkich, tak właśnie, wujkowi Ziemowitowi, tak, dla wujka Ziemowita Ciące Krzysztofa, na naszej rodzinie, Ani, tak, tak, naszej rodzinie, dla kuzynek i kuzynkom, wszystkim bratanicom, wszystkim wam, wszystkim ludziom, wszystkim rodzin wam, rapuję tak właśnie, rymuję, hip-hopuję, zawsze jest rapowane, nawijam, rapuję, siema hip-hopuję, siema rapowane jest, rymowane, hip-hopowane wszystkim, nasze kawałki, utwory rapowane, hip-hop.